Słuchajcie, to mamy prywatnie od jakiegoś czasu. W sumie to no, na jednej wyprawie w Czechach miałem. Bardzo fajny monokular, pięćdziesiątka. Fajny, fajny, w ogóle widzę, że tu jeszcze na zielono ustawiony. Jak to Hik. Te nowe Hiki mają super procesory pod takim względem, że bardzo szybko się to uruchamia, co lubimy. Dobrze trzymają baterię, naprawdę. No i przede wszystkim tutaj chodzi o obsługę jedną ręką, gdzie możemy sobie kręcić fokusem tutaj tym palcem, tak? Ogólnie fajny sprzęcik. Jeszcze go dopiero tak testujemy powoli, więc dużo na ten temat jeszcze nie mogę Wam powiedzieć, ale na razie so far so good. Dobre odświeżanie, a pewnie jakieś szczegóły to powie Wam kolega Michał.
Tak wygląda nowy Falcon. E, mamy również pokrętło ostrości pod palcem. W zasadzie obsługa pełna jedną ręką. Mamy dodatkowo zarówno w Falconie, jak i w Kondorze nowy system zasilania dwadzieścia jeden siedemset, czyli większa bateria pięć tysięcy pięćset.
Było grubo.
E, więc e, powinno to starczyć spokojnie na sześć godzin ciągłej pracy. E, ale tak jak mówię, mamy dosyć szybki start w tym urządzeniu. Mamy bezmigawkowy system odświeżania, więc urządzenie jest gotowe w ciągu dwóch sekund, więc niektórzy nawet nie używają po prostu funkcji Sleep Mode. Mamy wersję z dalmierzem e, wbudowanym w obiektyw, e, również wersję bez dalmierza. Mam nadzieję, że chłopaki przetestują to w najbliższym czasie i sami powiedzą, co o tym myślą. Z nowości, jeśli chodzi o Hikmicro, mamy na pewno nowego Kondora i nowego Falcona. W zależności co komu lepiej leży w dłoni, funkcje są praktycznie te same. Na pewno pokrętło ostrości, czyli bez konieczności używania drugiej ręki regulujemy fokus. Mamy nowy sensor piętnaście milikelwinów, mamy powiększoną baterię, czyli już mamy wydłużony czas praktycznie dwukrotnie działania sprzętu bez ładowania. Dodatkowo mamy nowe palety, system bezmigawkowego odświeżania. Urządzenie jest gotowe w zasadzie do użycia w ciągu dwóch sekund. To są główne funkcje, jakie możemy spotkać w tych urządzeniach. No i dodatkowo kultowa w zasadzie już wersja Falcona jest wzbogacona o dalmierz w obiektywie. Jest również wersja bez dalmierza, w zależności co komu będzie pasowało.
Powiem Wam, że nigdy nie widzieliście chyba jeszcze testu nasadki termowizyjnej na naszym kanale i nie wiem, czy zobaczycie, bo ja naprawdę nie umiem się tym obsługiwać. Ja nie umiem tego porządnie przestrzelać, człowieku, no nie wiem. Nie lubię tego, nie lubię nasadek. Widzę, że są bardzo popularne, chyba w Niemczech są popularne, bo zdaje się, że oni nie mogą używać Nie mogą używać celowników, dlatego te nasadki gdzieś tam funkcjonują. Natomiast muszę wam powiedzieć, że ja naprawdę tego nie lubię. Ale widać fajnie. Można sobie powiększyć, cyk. Widać w nich normalnie tak, jak widać w celowniku. Bardzo podobne, podobne wrażenie jest. Ale coś ja nie bardzo, więc my tego testować nie będziemy, chyba że bardzo chcecie, ale trzy paczki amunicji, żeby to przystrzelać. To jest Stellar, którego ty, Sepciu, miałeś na swojej broni, którego bardzo lubimy.
You feel the difference?
To jest sześćdziesiątka Stellar.
The details, I think, are nearly the same.
Ja wolę pięćdziesiątki, szczerze mówiąc. Nie wiem, po co są te sześćdziesiątki. Ja nie muszę takiego dużego mieć obiektywu.
But here you have just a you find the animal.
Ale to jest jakaś stara wersja, bo ma trzy zero. Czemu on ma tutaj? Ale czemu on jest tu? On jest normalnie w obiektywie.
Ale wiesz co, to jest w wersja trzydzieści pięć, więc e, wszystkie wersje poniżej pięćdziesiątki mają już.
A.
Jeśli chodzi o lunety termo, mamy całą gamę Stellara od sześćdziesiątki, czyli najwyższy sensor tysiąc dwieście osiemdziesiąt po sześćset czterdzieści trzy osiem cztery. Mamy wersję z, praktycznie z, wszystkie z wbudowanym dalmierzem laserowym. trzydziestki piątki mają e, wersję dalmierza analogicznie jak w przypadku Alpexa cztery K. Z najważniejszych funkcji mamy na pewno bezmigawkowe odświeżanie, mamy zmieniony większy wyświetlacz, pełnowymiarowy tubus na pełnej długości, czyli możemy to instalować praktycznie na każdym sztucerze, zarówno z montażem dwubazowym, jak i chociażby nawet na blazerze, żeby za mocno nie wyciągać go do tyłu.
No i bateria, która trzyma miesiąc.
<laughs> No, bateria jest jedna wbudowana, druga jest e, jako backup.
No.
E, większość ludzi backupu nie używa, bo w termo w zasadzie nie ma takiej konieczności.
Nie.
Spokojnie, kilka godzin na polowania, umówmy się, większość osób używa celownika do celowania, nie do obserwacji, więc starcza spokojnie na kilka polowań.
No naprawdę, bateria jest ekstra w Hiku.